Jak przygotować się do audytu w mniej niż 5 minut? Bardzo prosto. Skorzystaj z pomocy najlepszego asystenta AI, Rodobota. Otwieramy sobie aplikację i wpisujemy. Załóżmy, chcemy przeaudytować dział sprzedaży. Przygotuj mi audyt RODO działu sprzedaży w tabeli. I czekamy. Jakbyśmy sami szykowali taki audyt, musielibyśmy przede wszystkim przeanalizować dział sprzedaży, zastanowić się, jakie dane mogą przetwarzać, jakie obowiązki prawne, w jakim zakresie będą ich dotyczyły, jakie pytania mamy zadać. Natomiast z Rodobotem właśnie wystarczy prostą komendę wpisać i mamy przygotowaną tabelkę audytową. Podstawy prawne, czy dla każdego procesu pozyskiwania danych klienta, np. z formularza, wizytówek, rozmów, określono i udokumentowano właściwą podstawę prawną, np. zgodę, umowę i tak dalej. Mają Państwo pytania, mają Państwo uwagi, rekomendacje i miejsce na odpowiedź tak, nie bądź nie dotyczy. Jeżeli chcemy bardziej szczegółowego audytu, ponieważ specyfika działu sprzedaży jest trochę inna, no to wiadomo, uzupełniamy mu, wpisujemy kolejne polecenia, że w moim dziale sprzedaży jest to, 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 to i on będzie poprawiał ten audyt do takiego stopnia, jaki będzie zupełnie Państwa zadowalał. Natomiast istotne jest to, że trwało to mniej niż minutę, samo wygenerowanie pierwszej koncepcji audytu i potem ewentualnie jak będziemy sobie dopracowywali do kolejnych 5 minut i powiedzmy w ciągu 10 minut jesteśmy gotowi do profesjonalnego audytu bez względu na to, co będziemy audytować. Zachęcam do działania.